Cześć, witam się dzisiaj z Wami ponownie na moim kanale. Dzisiaj rozpoczynamy już szósty vlogmas. Powiem Wam szczerze, że strasznie szybko ten czas ostatnio leci. Także ja dzisiaj rozpoczynam nagrywać dla Was szósty vlogmas i dzisiaj zaczniemy sobie od kalendarzy, tylko zrobię to trochę inaczej, bo rozłożę sobie wszystkie na łóżku i zobaczymy, może tak będzie szybciej. Także idę po kalendarze, otworzymy sobie i potem opowiem Wam, jakie są plany na najbliższe 2 dni. Ok, także mamy Milkę, szukamy dziesiątki. Tutaj jest dziesiątka, taka duża. Co my tu dzisiaj mamy? Ok, czyli w dziesiątce mamy taki batonik czekoladowy. No spoko. Ok, teraz szukamy dychy w nim 2. Tutaj jest dziesiątka. Co my tu mamy? Żelki. Ok, mamy żelki. Teraz lecimy tu w Haribo. O! Otwórz się. Uuu! I tu mamy takie Mao Mam Balls. Także tutaj mamy coś takiego. To może być dobre, to sobie dzisiaj zjem. Teraz w Chupa Chups szukamy dychy. I gdzie mamy dychę w Chupa Chups? Nie widzę. Dycha. Czemu jest już otworzona? Okej, tu mamy dychę. I mamy lizaka o smaku coli. Okej, czyli słodycze już za nami. Teraz widzę dychę w Douglasie tutaj. O. I tutaj jest chyba coś, co mi wypadło, mam wrażenie. No. Bo to mi tu, słuchajcie, o, wypadło. Także tu była gumka taka sprężynowa, no spoko. Teraz Glam Shop. I dycha w Glam Shopie jest gdzie? Tutaj, więc pewnie to będzie jakiś cień. Będę dzisiaj robić paznokcie, więc mam pościągane hybrydy i mam strasznie delikatne i muszę uważać, co by sobie nie połamać. Węgierek. Ciekawe. Włożę do paletki i Wam pokażę. Teraz otwieramy Pierre René i tutaj widzę już dychę. I tu mamy pigment, taki fioletowy, przepiękny. No, bardzo mi się podoba. Jaki to jest numerek? Okej, numer 10, no spoko. Także mamy pigment. Także tak się prezentują moje dzisiejsze łupy. Posprzątam kalendarze, bo to wygląda tak. I za chwilę się do Was odezwę. Słuchajcie, OLX jak co roku ma tą akcję na karm zwierzaka. No właściwie na karm psa. I tutaj jak się zalogujecie, to klikacie w baner, wchodzicie w jakiegoś zwierzaka, zaraz Wam to pokażę na telefonie, no i możecie go nakarmić i każdy zwierzak, który zostanie nakarmiony w 100%, dostanie 20 kg karmy. Tak to wygląda w aplikacji.
O, nakarm. Wybieracie sobie zwierzaczka, którego chcecie nakarmić. Ja sobie tutaj upatrzyłam przed chwilką tego. Klikamy nakarm. OK. Tak, chcemy postawić powiadomienie. No i patrzcie, ten zwierzaczek został już nakarmiony w 83%, także za chwilkę schronisko w Raciborzu dostanie 20 kg karmy. No i jak już nakarmicie zwierzaka, to widzicie, który ile ma procent i możecie sobie wybrać zwierzaka, którego nakarmicie na następny dzień, bo tak to nie jest to dostępne, a tak to już widzicie. No i ja polecam Wam to codziennie robić, dlatego że dzięki temu możemy pomóc schroniskom razem z OLX-em i akcja trwa do 18 grudnia, także pomagajmy, bo nas nic to nie kosztuje, a OLX może pomóc. Słuchajcie, właśnie sobie chodzę po Auchan i robię zakupy, także pokażę Wam, co kupiłam, jak wrócę do domu, bo szału nie ma, ale coś tam jednak wzięłam. Weszłam właśnie do domu. Pokażę Wam, co kupiłam. Ale oprócz takich rzeczy świątecznych, bo to będzie w osobnym haulu, ale z takich rzeczy do domu, mój ukochany ser żółty z Biedronki, świeczkę z numerem 1 oraz świeczkę z numerem 9, M&M'sy, bo miałam ochotę. I oprócz świątecznych rzeczy to mam tutaj jeszcze Semilac Extend Base, to jest ta baza do przedłużenia, bo moje paznokcie no już proszą się o to, żeby się nimi zająć, także kupiłam sobie tą bazę dzisiaj. I oprócz tej bazy wzięłam sobie jeszcze top coat z Eveline, bo też już nie mam, a będę robić hybrydę, także wzięłam sobie przy okazji jeszcze to. Co ja tu dalej mam? Pierniki, to są pierniki doktora Oetkera. To są zdecydowanie chyba moje ulubione pierniki, jakie robię i zawsze je robimy z mamą, także wzięłam. Ok, miałam ochotę na pierogi z kapustą i grzybami, więc wzięłam sobie opakowanie. Oprócz tego muszę zmienić szampon, więc wzięłam sobie Sayosa, bo kiedyś pamiętam, że mi bardzo pasował, także jutro umyję głowę i dam Wam znać, czy faktycznie znowu mi pasuje. Nie ma zakupów bez mleka, ja uwielbiam to z piątnicy. Także tak, słuchajcie, ja tutaj ogarnę w kuchni, zrobię sobie kawę, poczekam na mamę, odgrzejemy sobie obiad i się do Was odezwę. Dzisiaj zaczniemy od kalendarzy, także zdejmę sobie te koszyczki na rzeczy. I dzisiaj mamy 11 grudnia, także szukamy jedenastek.
I zobaczymy, co tutaj się dzisiaj znajduje. Tu jest jakaś kredka albo konturówka. I tu jest czerwona konturówka do ust, taka w kolorze takiej, no, hardej czerwieni. Czy ja ją wyjmę? Czyli to jest konturówka też z tej serii Ultimate. I jaki to jest numerek? Niechże ja to tutaj zlokalizuję. To jest numerek 4 Coral. Ale nadruczek jest tak mały, że raczej aparat tego nie wyfokusuje. Teraz otwieramy jedenastkę w Milce. Tu jest. I tu mamy cuksa. Swoją drogą bardzo smaczne są te cukierki. Mały przerywnik w kalendarzach, bo przyjechał kurier. Ok, teraz Haribo. I szukamy jedenastki w Haribo. Tu jest, nie dam rady tego na stojąco otworzyć. O, co my tu mamy? Uuu, ale to lubię. Bardzo to lubię. Także mamy takie żelki w takim cukierku, rulonie. Teraz szukamy jedenastki w Chupa Chupsie. Tu jest. O, co my tu mamy? Mini lizaka. No, te mini lizaki to jest hit tego kalendarza. Bez kitu. To jest najdroższy kalendarz ze słodyczami, jaki mam, a praktycznie najgorszy. 11 jest tu. Ok, i tu mamy dwa cukierasy. Także to. Ok, teraz Glam Shop. Szukamy jedenastki, tu jest. Poszło jedną ręką. A co to? Ciekawa jestem, czy tu jest Beauty Blender, w sensie gąbeczka, bo chciałam sobie przetestować. Więc mam nadzieję, że ona też tu jest. No chodź tu. Uuu, tutaj mamy puder. Puder wykończeniowy, rozświetlający, ale super. Ciekawa jestem, czy to jest pełnowymiarowe opakowanie, czy zrobili takie mniejsze, ale fajnie, chętnie sobie przetestuję. Także mamy Glam Puder. I w Pierre René jedenastkę mamy tutaj. Hej, uśmiechnij się, ale cute. No i dobra, otwieramy. Uuu, tu będzie jakieś coś duże. Okej, mamy kolejną pomadkę, tym razem matową. Takie przepiękne złote opakowanko na magnes. I kolorek, o, taki czerwony, także mamy matową czerwoną pomadkę. W ogóle to pasuje mi chyba do tej konturówki, co dzisiaj miałam w kalendarzu Douglasa, także super się złożyło. No i tak się prezentują moje dzisiejsze łupy.
Naprawdę sympatycznie, także ja to chowam, oczywiście sprzątam klasycznie kalendarze i uciekam się malować do nagrań. Słuchajcie, właśnie robiłam miniaturkę do odcinka, jak widzicie, trochę się ogarnęłam. Tak troszkę. I wyglądam troszkę bardziej jak człowiek, siedzę na trochę innym tle, z tego względu, że wiem, że to różowe moje tło trochę Wam się znudziło, a że mamy taki luźny odcinek, a nie makijażowy, to postanowiłam, że zrobimy sobie trochę na innym tle. No i co? Mam tutaj do otworzenia paczuszki, także w dzisiejszym filmie otworzymy sobie paczki. Swoją drogą, jeżeli będziecie oglądać filmy z prezentownikami, to większość tych produktów zobaczycie w tamtym odcinku, ale nie wszystko. Także zaczniemy sobie od takiej mojej paczuszki. I mamy tutaj markę Ofiga. Tak to się, słuchajcie, prezentuje. To jest demaskator się to nazywa. Usuń makijaż szybko, łatwo i przyjemnie. O wow. Także mamy takie do ścierania makijażu. Spoko. Myślę, że nie dzisiaj, bo może wieczorem nie mieć czasu, ale postaram się Wam nagrać taki tutorial z pielęgnacją i tam właśnie użyję takich produktów. Co my tutaj dalej mamy? Ok, esencję, też marki Ofiga. Należy nanieść kilka kropli na oczyszczoną skórę twarzy oraz dekoltu. Następnie masować okrągłymi ruchami, pozostawić do wchłonięcia. Ok, czyli mamy taką esencję. I ostatnią rzeczą jest to czysta figa, coś takiego. Jest to olej z nasion opuncji figowej. O wow! Sprawdził się doskonale w pielęgnacji cer problematycznych z tendencjami do wyprysków i zaskórników. Posiada właściwości nawilżające i regenerujące. O, super! Także chętnie sobie przetestuję, akurat odstawiłam wszystko i mogę zacząć nową kurację. Także dziękuję bardzo, marka Ofiga. Wszystko Wam podlinkuję na dole i na pewno użyjemy sobie tych produktów, czy to w filmie, czy właśnie w tutorialu na Instagramie. Teraz mamy taką przepiękną, ogromną paczkę. O wow. Tak to przyszło zapakowane. Przepięknie pachnie w ogóle. Mamy coś takiego. Taką rameczkę. Dziękuję bardzo, Monylab. Ojoj. Oprócz tego mam dla Was kod rabatowy minus 10% na wszystkie fotoprodukty z kodem lolqienjoy, gdybyście byli zainteresowani. Oczywiście podlinkuję Wam wszystko na dole w opisie. Także do 31 stycznia on jest ważny. Będzie na pewno długo u mnie w mediach społecznościowych widniał. O wow, jak to jest wszystko przepięknie zapakowane na prezenty. Bo macie taką opcję jak zapakuj na prezent.
Przepięknie to wygląda, żal mi rozpakowywać, ale chcę zobaczyć, więc dobrze. Tutaj będą takie kwadraciki. Są to jakby... Jak to nazwać? Takie kwadraty, które ja mam tutaj w tle, a nie widzicie ich, bo są tam u góry, ale postanowiłam sobie wymienić, także tak to wygląda w środku. Tak wyglądało opakowanie Wesołych Świąt. O, jakie to jest cute. Tak wygląda opakowanko. Mamy tutaj emoji Mikołaja i tak wyglądają zdjęcia. O, i na pierwszy rzut poszło zdjęcie z moim chłopakiem, także to Wam wyjmę. Ale super, tak jest w środku. I może wybiorę Wam takie bardziej pokazowe. Mamy tutaj zdjęcie z okazji moich 50 tysięcy subów. Słuchajcie, wzięłam trochę swoich zdjęć. Ja wiem, że to trochę tak, wiecie, niekoniecznie, żeby wieszać sobie swoje własne zdjęcia, ale pomyślałam, że zabrzmi to trochę głupio, ale że czasami pytacie mnie o autograf, albo że chcielibyście właśnie, żebym jak do paczki dorzucam, to żebym wam dorzuciła jakiś autograf, czy coś takiego. Więc postanowiłam, że wywołam parę swoich fotek i właśnie na tych fotkach do tych paczek świątecznych dorzucę wam swój autograf. Jakby to jest trochę takie samo, nie wiem jak to nazwać, wiecie o co chodzi. Nie wypada robić takich rzeczy tak samej z siebie, bo to trochę tak jakbym się uwielbiała nad życie, ale wiem, że czasami wam na tym zależy, a też chciałabym, żeby to było w fajnej jakości, także tutaj mamy takie zdjęcia, w ogóle one są tak przepiękne, wywołane, mimo że one są, wiecie, z Instagrama, że ta jakość no nie pawa jakimś świetnym tutaj na Instagramie ujęciami i tak dalej, to jednak no przepiękne są te zdjęcia, w ogóle jak one są przepięknie wywołane. Jeszcze pachną. Także tak, takie piękne foteczki tutaj miałam szansę sobie wywołać, także ja Wam podpisuję i będziecie, że tak powiem, dostawać ode mnie w paczuchach te foty. Gdyby to Was miało zmotywować do brania udziału w rozdaniach, to mamy takie zdjątka. Oprócz tego mamy dwie fotoksiążki. Jedna z nich zostaje w moich rękach, druga jest na prezent dla mamy. Mam nadzieję, że podaruję sobie oglądanie filmów tych świątecznych. Okej. Tak wygląda mniejsza wersja. I pokażę Wam, bo to jest fotoksiążka ze zdjęciami z moim chłopakiem, więc nie chciałabym za dużo tutaj pokazywać, że tak powiem. Tutaj macie zdjęcia na przykład z miniaturki z filmów, w którym razem braliśmy udział. No powiem Wam szczerze, że całkiem spoko jakość. Podoba mi się to, co widzę. Na pewno będę więcej, na pewno będę korzystać z ich, że tak powiem, usług, bo naprawdę te zdjęcia, mimo że były robione telefonem, to ta jakość naprawdę wygląda spoko, nie ma jakiejś pikselozy ani nic z tych rzeczy. Także ekstra.
Bo bałam się tego właśnie, że mi się wszystko rozjedzie. O, tutaj macie zdjęcia z naszej studniówki. No super. Także mamy coś takiego. I ostatnia książka, w ogóle też przepięknie zapakowana. Zobaczcie, aż mi żal to otwierać. To jest fotoksiążka na prezent dla mamy, dlatego mam nadzieję, że mnie nie podsłuchuje właśnie i że poszła do pokoju. Tak wygląda. O. A, to się tak wysuwa. O. Także tak wygląda ten produkt. I ono się tak ładnie wysuwa z tego opakowanka i mamy taką książkę. No i zdjęcia z mamą to myślę już mogę Wam tutaj pokazać. Tutaj jest na przykład zdjęcie, które ona mi robiła w sesji dla Toy Story. Tutaj na przykład są zdjęcia z tej niespodzianki, którą dla niej robiłam. Staram się tak mówić ciszej, bo nie wiem, czy ona nie siedzi w kuchni. Także mamy coś takiego. Bardzo ładnie to wygląda. Aż jestem w ciężkim szoku, że udało im się tą jakoś tak poprawić, że te zdjęcia wyglądają jak wyglądają. Mamy też dużo zdjęć za czasów, kiedy byłam, że tak powiem, dzieckiem. O, tu macie zdjęcie z miniaturki, którą ostatnio robiliśmy. Także tak wyglądają te produkty. No są świetne, naprawdę jestem w ciężkim szoku, że to wszystko tak ładnie wygląda. Bo już jak wiecie, miałam dużo firm, czy dużo miałam produktów od firm fotograficznych, takich właśnie specjalizujących się, ale te chyba wyglądają najlepiej, są najlepszej jakości, tak mi się bynajmniej wydaje. Słuchajcie, ja w tych przepięknych lampkowych okolicznościach na dzisiaj już się z Wami żegnam. Mam nadzieję, że taki vlog Wam się spodobał. Koniecznie zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie mój kanał, a my widzimy się już niedługo w następnym odcinku. Także do zobaczenia i cześć!
Ooh, jolly old Saint Nicholas, lean your ear this way.